No hej, dawno mnie tutaj nie było. Znowu. Ach, jak to miło wrócić na YouTube'a. Trochę się stęskniłam. Kochani, ten materiał był w sumie nieplanowany. Teraz to w sumie tak. Ale czułam, że powinnam zrobić takie wideo. Wideo, w którym szybko wyjaśnię, dlaczego nie było mnie przez tak długi czas oraz zrobię podsumowanie wszystkich filmów animowanych, które obejrzałam w 2024 roku. A każdy z tych filmów omówię w bardzo dużym skrócie. Ale zanim do tego przejdziemy, to odpowiem na pytanie, dlaczego mnie nie było. Nie było mnie przez życie prywatne. Pewnie oczekiwaliście czegoś innego, ale no, życie prywatne potrafi dać w kość. Na przykład taka praca, główna winowajczyni mojego zniknięcia, która bardzo, ale to bardzo mnie wykańcza. Do takiego stopnia, że nie mam potem siły, aby cokolwiek pisać czy montować. Myślicie pewnie, że przez ten cały czas nic nie robiłam. No cóż, jesteście w błędzie, bo na przykład zaczęłam tworzyć jeden projekt, który ostatecznie anulowałam. I jeszcze o nim tutaj wspomnę. Produkcja rozpoczęła się w czerwcu i do tej pory go nie skończyłam. Zrobiłam jedynie intro i kawałek wstępu. W pewnym momencie po prostu przestałam go czuć. Natomiast z drugiej strony rozpoczęłam pracę nad innym, tajnym projektem z serii edzidełkowych recenzji i błagam, proszę, aby mi się udało wydać go w tym roku. A na dodatek jestem jeszcze w innych artystycznych projektach, o których mówić nie mogę. Ale to tylko kwestia czasu, zanim się o nich dowiecie. Od tej strony artystycznej, rysunkowej to, no, przyznaję, trochę się dzieje. Obecnie jestem dość zapracowaną osobą. Mimo wszystko odczuwam taki lekki wstyd, dyskomfort, nie mam pojęcia jak to nazwać, że w 2024 roku wydałam tylko jeden film i to taki, nad którym pracowałam już od 2023. No cóż, mam nadzieję, że w tym roku, 25, uda mi się stworzyć o wiele więcej materiału. Tęsknię za tym. Mam nadzieję, że ten rok przyniesie mi więcej siły, energii, czasu do tworzenia, bo ja to lubię. Ja naprawdę uwielbiam tworzyć filmy i nie będę kłamać, ale chciałabym z tego żyć, z tworzenia. I postaram się, aby było tego tutaj więcej. W tym momencie przejdziemy do głównego tematu tego materiału, czyli animacje, które obejrzałam w 2024 roku. I tak jak mówiłam wcześniej, będą to szczątkowe opinie. Nie liczcie na jakieś dogłębne analizy, bo gdybym miała takie robić, to ten film trwałby z tydzień. Jedynie kilka zdań na temat konkretnego tworu. Będą to filmy, które weszły do kin lub na streaming w Polsce w 2024 roku. Oznacza to, że takie filmy jak na przykład nowy Wallace i Gromit, który mimo wszystko swoją premierę miał w 2024, ostatecznie w Polsce pojawi się w 2025. Akurat tego filmu to nie mogę się doczekać. Okej, stop. W momencie jak to nagrywam, to już ten film widziałam i błagam, obejrzyjcie go, bo to jest przecudowny film i jeżeli jesteście fanami tej serii, to totalnie się zakochacie. A jeżeli nie jesteście fanami tej serii, to również się zakochacie. Bardzo polecam, bo to jest naprawdę świetne kino. Aardman jak zawsze w formie. Może nawet kiedyś zrobię o nim materiał. No, zobaczymy. Okej, wracamy. No i najważniejsze, to będą filmy, które ja obejrzałam w ciągu tego roku. I na przykład takie Transformersy, o których słyszałam masę pozytywnych opinii, nie pojawią się tutaj, bo nie miałam okazji ich jeszcze zobaczyć. Fani Transformersów, błagam, nie zabijajcie mnie. Ja obejrzę ten film. Skoro jest aż taki dobry, no to kurde, muszę go obejrzeć. Ale no niestety w tej liście się nie znajdzie, bo po prostu go nie obejrzałam w tym roku. To chyba możemy zaczynać! Nie ma to jak zacząć tę listę moim ulubionym filmem 2024 roku, czyli Chłopiec i Czapla. Miyazaki po raz kolejny pokazał, jak świetnym jest twórcą. Film łączy w sobie elementy znane ze starych filmów, ale jak i nowe, przez co ma swój własny, unikatowy wydźwięk. To jest twór, który trzeba chłonąć. Jest tak dziwny, momentami obrzydliwy, ale też przepiękny i wrażliwy, czyli to, co najbardziej uwielbiamy w filmach Ghibli. Nikt tak pięknie potrafi ukazywać brzydoty jak to studio. Fabuła mimo prostoty i takiej baśniowości jest bardzo przyziemna i jestem pewna, że dotrze do osób, które zmagają się z problemami ukazanymi w filmie. Na przykład pojawia się tutaj temat śmierci i godzenia się z nią. Postacie są fantastyczne, na czele z moim ukochanym Czaplą, który łączy w sobie cząstkę tajemnicy, odrazy, ale też takiej głupoty. No, top 3 moje ulubione postacie Ghibli. Jego relacja z tytułowym chłopcem Mahito jest przecudowna. Uwielbiam oglądać ich drogę i tę wrogość, która na koniec przemienia się w przyjaźń. Jestem totalnie zakochana w tym filmie. Obok Księżniczki Mononoke i Księżniczki Kagui to mój ulubiony film Ghibli. Dostaje ode mnie order kciuka w górę. Błagam, jak tylko macie okazję, obejrzyjcie go, bo naprawdę warto. Okej, następnym filmem jest Pies i Robot.
Kolejny fenomenalny film na liście, który za pomocą tylko obrazu potrafi przekazać tak dużą ilość myśli i najróżniejsze emocje. Jest to prosta, ale angażująca historia o miłości, samotności, pożegnaniach, wrażliwości, szczęściu, ale też poznawaniu siebie. Wygląda przepięknie, mimo tej naprawdę prostej kreski, jak i mimo ciszy brzmi pięknie. Ten film również bardzo, ale to bardzo polecam. Dostaje ode mnie również order kciuka w górę. Nie mam pojęcia, skąd się kurde te ordery wzięły, ale dobra, niech już tak będzie. Błagam, obejrzyjcie go. Warto. Orion and the Dark to jest dziwny twór. Z jednej strony obiera sobie dość unikatowy temat, jakim jest strach przed ciemnością, co bardzo rzadko widzę, żeby występowało w innych filmach, ale z drugiej strony robi to w tak nijaki sposób. Historia nie jest zbytnio angażująca, powiedziałabym takie trochę lanie wody. Czułam taką obojętność względem tej historii czy bohaterów, którzy też zbytnio nie zapadli mi w pamięć. Poniekąd przedstawiono ich charaktery i relacje, ale czułam, jakby to stało w miejscu. Film wygląda okej, ale to nie jest nie wiadomo jak wielki film, chociaż z drugiej strony nie chciał taki być. Kino nie musi być wielkie, pełne wybuchów, aby przykuło uwagę widza. Czasami małe filmy potrafią lepiej zaangażować i lepiej opowiedzieć historię niż wielkie kasowe kino. Niestety tutaj się to nie udało. Orion to mały i kameralny film o chłopcu i jego przyjacielu potworze, który jest po prostu meh okej. Ma swoje momenty, ale jest tego po prostu za mało, żeby zostać na dłużej w pamięci. Czy polecam? Ni tak i nie, może leciutko, jednak zamiast tego polecałabym poświęcić ten czas lepszym filmom. Nie wierzę, że to powiem, ale seria Kung Fu Panda chyba zaczyna się psuć. Co przyprawia mnie o niesamowity ból mojej dolnej części pleców, bo po tak niesamowitej jedynce i jeszcze lepszej dwójce przyszła spoko Kung Fu Panda trójka, a po niej Kung Fu Panda 4, o której mogę powiedzieć, że jest bardzo słaba. Od zawsze Kung Fu Panda była wyznacznikiem jakości i najwyższej rozrywki. A tutaj wszystko leży, przynajmniej według mnie. Od tej przeciętnej fabuły po postacie, które nie są zbytnio interesujące, jak i momentami te okropne i żenujące żarty. Wszystko jest takie nijakie, a o filmie zapominasz od razu, jak tylko go skończysz. Nie polecam, sama chciałabym zapomnieć o tym filmie i żyję z nadzieją, że piąta część powróci na ustawione przez poprzednie części tory.
Nic? Serio nic nie było w kwietniu? Okej, lecimy dalej. Ten film mógłby nie istnieć, ale powstał. I jest słaby, bardzo słaby. Garfield. To chyba jeden z najbardziej męczących filmów, jaki obejrzałam w tym roku. W nim nie ma nic ciekawego. Ani fabuła nie jest jakoś ciekawa i porywająca, ani postaci nie zwracają uwagi swoimi charakterami. Główne tematy, na przykład o rodzinie, wydają się być płytkie. Jedyne, co mi się podoba, to strona wizualna. Te ikoniczne projekty z komiksów czy adaptacji 2D zostały w fajny sposób przeniesione na 3D. No mały Garfield to jest totalne baby! Ale to za mało, aby polecić ten film, bo oprócz animacji, spoko designów czy ładnych kolorów, to nic ciekawego tam nie znajdziecie. Niestety ode mnie leci kciuk w dół. Nie polecam, pewnie za jakiś czas obejrzę go ponownie, może wtedy mi się spodoba. Haikyuu The Movie jest super. Początkowo miałam obawy o jakość tego filmu i podchodziłam do niego nieco sceptycznie. No cóż, pomyliłam się, bo mimo swojego czasu, tempa, Haikyuu okazało się być tak samo dobre jak anime. Film z niezwykle prostą, ale bardzo angażującą historią. O meczu siatkówki, no bo Haikyuu to anime o siatkówce. Fajnie jest znów zobaczyć tych bohaterów, bo to są te same dranie. <laughs> Plus jest za to, że niektórzy z nich dostali więcej scen i przez co pokazali ich od nieco innej strony. No i wizualnie wygląda naprawdę fajnie. Szczególnie ta jedna scena. Jest pewna scena POV, która jest tak dobrze zrealizowana, że podczas oglądania czułam się, jakbym była zahipnotyzowana. Nie mogłam oderwać wzroku. I teraz pytanie, czy polecam? Jak najbardziej. Tylko mam problem z polecaniem go osobom, które w żaden sposób nie są powiązane z tym światem, z tymi postaciami. Mogę go polecić dla samej strony wizualnej, ale myślę, że nie będą odczuwać tego napięcia, tych emocji zbudowanych przez kilka sezonów anime. Chyba że obejrzenie tego filmu sprawi, że zaznajomicie się z mangą i anime. No to w takim razie bardzo polecam. Pamiętacie, jak wspominałam wcześniej o pewnym porzuconym projekcie? To była recenzja Inside Out 2. Jedyne, co udało mi się zmontować, to intro.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Huh?
Got nothing in my brain. Got nothing in my brain. Got nothing in my brain.
No i tak oto się poddałam i dalej tego nie robiłam. <laughs> A teraz powiem wam, co o nim sądzę. Mianowicie to świetny sequel, który jest tak samo dobry co pierwsza część, a momentami nawet lepsza. Niby powtórka z rozrywki i nie zaskakuje tak jak jedynka, ale świetnie poszerza znany nam już świat. Bohaterowie są przesympatyczni, nowe postacie są ciekawe i fajnie ukazane, szczególnie Obawa. I temat zahaczający o istotę człowieka, tego jakim on jest przepięknie wyrzeźbionym chaosem i to, że emocje nie definiują jego charakteru, chwyta mnie za moje małe serduszko. Niesamowity film, jedna z lepszych animacji tego roku. Dostaję kciuka w górę. Mimo wszystko mam nadzieję, że nie dostanie Oscara. Ale film jak najbardziej polecam. Nigdy nie miałam styczności z Ultramanem. Dlatego info, że na Netflixa weszła animacja poświęcona temu bohaterowi, wywołała u mnie takie no i co z tego? Jednak pozytywne opinie na temat Ultraman Rising zachęciły mnie do obejrzenia i Jezu, to była dobra decyzja, to była bardzo dobra decyzja. Film jest tak słodki, tak kochany, tak uroczy, że aż na sercu robi się cieplutko. Jest jak taki ogromny przytulas, angażująca historia o rodzicielstwie, miłości i poświęceniu, a główny bohater jest fajnie napisaną postacią i przyjemnie ogląda się jego drogę od typowego samotnika do kochającego ojca. No i oczywiście sam film wygląda bardzo zjawiskowo. Animacja, projekty postaci, efekty, to jest po prostu chef kiss. Bardzo, ale to bardzo polecam. Ode mnie leci kciuk w górę. Następne. Despicable Me 4. Nie pamiętam polskiego tytułu. I'm so sorry. Gru i minionki pod przykrywką? Coś takiego? Ta seria schodzi coraz bardziej na psy. Minionki też. Po cudownej jedynce i bardzo fajnej komediowej drugiej części jest coraz gorzej. I myślałam, że po średniej trójce nie będzie już gorzej. Myliłam się! Despicable Me 4 jest filmem do zapomnienia. Nie oferuje niczego nowego, niczego kreatywnego. Jedyne co pamiętam to to, że ich przeciwnikiem był Dundersztyc. I tyle. Reszta jest do zapomnienia. Fabuła jest mało angażująca, stare postacie są, no wiadomo, okej, no bo już ich znamy, a nowe?
Niezbyt ciekawe i też nie zapadają w pamięć. No i wizualnie film nie ma nic do zaoferowania. Typowy film Illumination, czyli to, co już znamy. Do zapomnienia, nie polecam. Można sobie oczywiście obejrzeć, nie wiem, do obiadu, ale no jednak nie polecam. Ocalić Bikini Dolne Sandy w akcji. Czyli najgorszy film, jaki widziałam w tym roku, przez który co chwilę zadawałam sobie pytanie: Boże, dlaczego? Dlaczego tak fajna postać jak Sandy musiała dostać tak beznadziejny film? On jest tak nijaki, jest tak nudny, rozwleczony, przegadany. To film, w którym dzieje się tyle i równocześnie nic. Jest się tak obojętnym na wszystko, na fabułę, na postacie. Boże, jak ja nienawidzę tych postaci. No, ludzkie postacie to jest taki cringe. Czułam się taka zażenowana, jak to oglądałam. Wizualnie też nie jest zbyt ciekawy. Typowy SpongeBob Movie z ostatnich lat. No i żarty. Te żałosne i nieśmieszne żarty. Zdecydowanie odradzam. Omijajcie szerokim łukiem. Obejrzyjcie coś lepszego. Na przykład pierwszy film o przygodach gąbki. A temu daję kciuk w dół. Następny. The Wild Robot, czy też Dziki Robot, jest jedną z najlepszych animacji tego roku i brakuje mi słów, aby opisać, jak bardzo uwielbiam ten film. Od razu mówię, że polecam. Idźcie oglądać, bo to jest film jedyny w swoim rodzaju. Podobnie jak Ultraman, Dziki Robot opowiada o relacji rodzinnej, o wychowaniu, cierpliwości i emocjach. Sam kontrast, czyli robot, technologia, a natura, wybrzmiewa znakomicie i pozwala w taki ludzki, przyziemny sposób pokazać dobre i złe strony wychowania potomstwa. I mimo że mamy do czynienia z robotką, to można się z nią utożsamiać. Roz jest cudowna. Jej droga została ukazana wyśmienicie. W ogóle każda z tych postaci jest świetna i każda z nich ma ogromne znaczenie. No i oczywiście animacja. No film wygląda przepięknie. Nie chcę też za dużo wam zdradzać, więc jedyne co powiem to po prostu obejrzyjcie. Bardzo polecam i mam nadzieję, że ten film wygra Oscary. A teraz pora na coś polskiego. Smok Diplodok. Nasza polska animacja. I muszę przyznać, że jest serio niezła. Nie jest idealna i ma kilka usterek. Popada w taką typową schematyczność. Wykorzystane zostały klisze widziane już w setkach filmów. Innym przykładem może być brak większego wglądu na konkretne postacie. Mimo wszystko to wciąż uroczy i kolorowy film z przesympatycznymi postaciami, obierający za temat kreatywność, wyglądający naprawdę bardzo ładnie, ale przyznam, że cierpi na to, co większość europejskich filmów animowanych. Tańcząca kamera. Jezu, na rowerku. Ta kamera jest w ciągłym ruchu. Obroty, zoomy, to strasznie męczy oczy. Ale mimo wszystko bardzo film polecam, bo jest serio okej. Nic wielkiego, ale nie miał taki być. Jest po prostu okej. A ode mnie leci kciuk w górę. Znowu nic nie ma. No dobra, no to teraz Spellbound. Od samego początku czułam, że mi się nie spodoba. To samo studio wypuściło Luck, za którym, łagodnie mówiąc, nie przepadam. No ale pojawiły się pozytywne recenzje, więc obejrzałam te całe Spellbound i przez większość czasu film był nudny. Ani fabuła, ani postacie nie wywoływały u mnie żadnych emocji. Raczej obojętność, a momentami lekką irytację. Piosenki są. Żadna z nich nie wpada w ucho, a animacja stara się być drugim Pixarem, a wygląda po prostu okej, no jest ładna. Nienawidzę projektów potworów, które, jak to określiła bliska mi osoba, wyglądają jak ogromne maskotki. Coś w tym jest. Wracając, no tak oglądam ten film, zupełnie neutralny, aż do końcówki, na której odpalił mi się taki rage, taka wściekłość. To jest film, który przeczy samemu sobie. Nie chcę zdradzać, co tam się stało, ale według mnie ten i tak ledwo już żyjący film został dobity przez zakończenie. Zakończenie, które nie chcę już pamiętać. W ogóle cały film chcę zapomnieć. Nie polecam, serio, niczego nie stracicie omijając go. Ode mnie dostaje kciuk w dół. Moana 2 jest lepsza, niż się spodziewałam. Disney ostatnio nie radzi sobie za dobrze. Już sam fakt, że wzięli projekt Moana 2, pierwotnie będący serialem, pocięli i zmontowali na film, nastawiło mnie bardzo negatywnie. Nawet w zwiastunie czuć bardziej tę aurę serialu niż filmu. No ale kocham Moanę. Jedynka jest bardzo bliska memu sercu, więc czułam, że muszę obejrzeć ten sequel. I nie jest aż tak źle. Czuć, że to miał być serial. Starano się wszystko zmieścić w jednym filmie, co momentami mu trochę szkodzi. Na przykład pojawiały się nowe postacie i w sumie są. Informacje o nich są rzucone od tak i nic z tym więcej nie robią. I brak jakiegokolwiek ich rozwoju. Ale przyznam, że jest jedna nowa postać. Pewnie wiecie, o kogo chodzi, ale typiara skradła mi serce i błagam, dajcie mi jej więcej. Ona jest taka fajna. Fakt, że w nowym Ech, w filmie Disneya jest jakaś postać, ta jedna, którą serio polubiłam, dużo mówi o jakości ostatnich filmów tego studia. Stare postacie są dalej spoko, chociaż mam wrażenie, że z Moany zrobili jeszcze bardziej taką quirky postać. Z jednej strony fajnie ogląda się jej wyczyny, to jak jest już doświadczona i potrafi wyjść z najgorszej sytuacji, ale z drugiej ma tak durne sceny, ale to tak przesadnie durne i niepotrzebne. Okej, co jeszcze? Muzyka. Jest okej. Piosenki niezbyt mi się podobają. Oprócz tej jednej śpiewanej przez, oczywiście, moją ulubioną postać. To akurat jest fajny kawałek, taki herkulesowy zmieszany z księżniczką i żabą. No i animacja. Animacja jest ładna, ale niestety film momentami wygląda gorzej niż jedynka. Okej, czy polecam? No, ale leciutko. Bardziej jest pozytywnie niż negatywnie. Mimo tej przewagi niejakością ma swoje momenty i te momenty przesadziły o finalnym werdykcie. Daję kciuka pod kątem 10 stopni. Dobra, niech będzie 20. <laughs> Tę listę zakończymy największą niespodzianką tego roku. That Christmas, czyli produkcja, o której nie miałam pojęcia, że wychodzi, a okazał się być tak cieplutkim, prawdziwym i sympatycznym filmem, który za inspirację obrał sobie świąteczne komedie romantyczne typu The Holiday, Love Actually, itp. Itd. I wyszło bardzo fajnie. Film dzieli się na trzy wątki, a każdy z nich opowiada o świętach konkretnych dzieciaków. I mimo dużej grupy bohaterów, każdy z nich otrzymuje odpowiednią ilość czasu, aby go zrozumieć i polubić. Bardzo fajny film, który polecam obejrzeć w święta. Może nie zostanie takim klasykiem jak Klaus, ale polecam go sprawdzić. Dlatego otrzymuje ode mnie kciuk w górę. No i to chyba na tyle. Filmy z 2024 roku omówione, a przed nami 2025. Kochani, bardzo dziękuję za uwagę i wyrozumiałość. Jesteście cudowni. Jeżeli ciekawi Was, co robię poza YouTube'em, na przykład rysuję albo piszę pierdoły o animacjach na moich socjalach, to zostawiam linki w opisie. W tym roku otworzyłam również nowego Instagrama, na którego regularnie wrzucam swoje stare, czasami nawet bardzo stare, jak i nowe prace. Zapraszam Was do odwiedzin. Wszystkie linki macie w opisie. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Bye!